Cześć, z tej strony Mateusz, a to jest Studio Analogowe i rozmawiamy dzisiaj o najfajniejszym w historii fotografii natychmiastowej aparacie, czyli Polaroidzie SX-70. SX-70 to jest najbardziej profesjonalny model Polaroida, jaki kiedykolwiek się ukazał. To już jest bardzo stary aparat, bo pierwsza jego generacja wyszła w latach 70. na początku, więc te aparaty już mają po 40-50 lat, ale w dalszym ciągu są uznawane za taką linię Polaroidów, która jest najbardziej profesjonalna i daje największe możliwości twórcze. Przede wszystkim dlatego, że to jest lustrzanka. Wewnątrz tego dziwnego, śmiesznie składającego się urządzenia jest cały system luster składanych, który sprawia, że w przeciwieństwie do innych aparatów natychmiastowych, jak patrzymy przez wizjer, to widzimy to co obiektyw, tak jak w klasycznej lustrzance. Problem z tymi aparatami jest taki, że są stare i co prawda konstrukcyjnie Polaroid się mocno przykładał do ich tworzenia, jeżeli to porównać te aparaty z tańszymi, takimi bardziej konsumenckimi modelami, ale mimo wszystko wiek robi swoje i jak się kupuje takiego Polaroida, to w 99% przypadków pojawia się jeden podstawowy problem, o ile oczywiście w ogóle aparat działa i jest sprawny i szczelny i wszystko jest z nim w porządku, to zawsze, ale to zawsze, poza jakimiś nielicznymi przypadkami, pojawia się problem oklein. Czyli wszystkich tych elementów. Te okleiny po prostu pękają z wiekiem, robią się brzydkie, brudne, szare i niefajne. Więc jak się kupuje SX-70, to jedną z pierwszych rzeczy, które zazwyczaj się robi, to jest wymiana tych oklein. I o tym jest właśnie dzisiejszy odcinek, ponieważ ja dotychczas miałem już do czynienia z Instaxami, miałem do czynienia z Polaroidami takimi bardziej tymi z niższej półki, ale dopiero od niedawna mam dwa Polaroidy SX-70. Jeden to jest model z autofokusem, a drugi to wersja 2 bez autofokusa. Generalnie nie różnią się niczym oprócz koloru i tego, że jeden ma autofokus, a drugi nie. I w obydwu przypadkach okleiny są w dosyć dramatycznym stanie, to znaczy w przypadku tego białego z brązowymi okleinami jest masakra i wręcz kawałki tej okleiny zostają na rękach. Ta w czarnym modelu jest o wiele łatwiejsza do ogarnięcia, ona głównie się brudzi i pęka. Ale w obydwu chciałbym wymienić te okleiny na świeże. Zacznę od czarnego, bo jest łatwiejszy i łatwiej będzie mi się tego nauczyć, bo nigdy nie robiłem tego wcześniej, więc zaczynamy.
No to poszło całkiem spoko, bo w niecałą godzinę udało się wyczyścić wszystko i przykleić nowe okleiny. Myślałem, szczerze mówiąc, że to trochę dłużej zajmie. I było kilka tak naprawdę takich tricky momentów. Jeden to była ta blaszka, gdzie trzeba być dosyć ostrożnym, żeby jej nie wygiąć, ale w sumie tak sobie myślę, że chyba się trzeba trochę postarać, żeby to zrobić. W sensie jakby nie miałem poczucia, że jestem na krawędzi, jeśli o nią chodzi. Bardzo tricky momentem było czyszczenie tutaj tych elementów po dwóch stronach kominka. Niestety zahaczyłem nożem w jednym momencie i sobie zrobiłem taką rysę, ale prawie jej nie widać na szczęście. Ale zrobiłem to, więc tu trzeba być bardzo ostrożnym. A tak to w sumie poszło spoko. Ważne przy tym typie okleiny, który jest w tym aparacie, to jest dokładnie model Polasonic Autofocus Model 2. Ale przypuszczam, że chyba wszystkie SX70 z tym sonarem, autofokusem będą miały podobnie. Trzeba po prostu się wciąć pod taką warstwę kleju, która jest między okleiną a plastikiem i wtedy to wszystko schodzi elegancko, bo jak zaczniecie zeskubywać to popękane z wierzchu po kawałku, no to będzie lipa. A jak się uda wciąć, jakby wbić czymś cienkim pod spód, to wtedy idzie dosyć spoko. Jakby ktoś chciał strasznie doczyścić te plastiki pod spodem, ja tego aż tak dokładnie nie robiłem, to pewnie trzeba użyć jakiegoś delikatnego rozpuszczalnika, który zmyje resztki kleju, a nie uszkodzi samej obudowy, która też jest plastikowa, więc trzeba być bardzo ostrożnym z tymi rozpuszczalnikami. I oczywiście zawsze warto przetestować na jakimś fragmencie plastiku, który i tak będzie zaklejony, więc nawet jak coś się stanie, to nie będzie tego docelowo widać. Ale na tyle mi się udało mechanicznie to usunąć, że stwierdziłem, że nie będę nawet chyba próbował tego robić, tylko wszystko przeczyściłem, no i tyle.
I działa. I jest git. Gorzej będzie z tym białym Polaroidem, bo tutaj zrobiliśmy taką małą próbę tylko na kominku w tym miejscu i jest masakra. Wszystko jest takie lepkie, pękające, sypiące się i jednocześnie właśnie pęka, a jednocześnie jest takie mokre i gumowate i ciężko będzie to zdjąć. Strasznie to jest w ogóle obleśne, szczerze powiedziawszy. I na pewno dzisiaj tego nie będę robił, ale kiedyś będę musiał. Okazało się ostatecznie, że tak naprawdę jedno narzędzie mi wystarczyło. Nastawiałem się, że to będzie za mało, ale był to nóż, taki z charakterystycznym końcem, nie ostrym, tylko takim wypłaszczonym. I ten właśnie płaski element po prostu idealnie się do tego sprawdza, więc polecam tego typu rzeczy. Tylko ostrożnie, żeby nie rozwalić przy okazji obudowy. I tak naprawdę wszystko usunąłem tylko i wyłącznie przy pomocy tego noża. Pomocne w sumie było takie coś do dmuchania, żeby usunąć klej, takie opiłki tego kleju. Ręczniki papierowe, ściereczki uniwersalne nawilżane i tyle. Coś jeszcze użyłem? Nie. Do czarnego Polaroida i tego, co z nim można zrobić już bardziej fotograficznie niż okleinowo, to jeszcze wrócimy w osobnym filmie. A na razie to tyle. Stworzyliśmy grupę, nazywa się Grupa Analogowa na Facebooku, bo już jest Was całkiem sporo tutaj i uznaliśmy, że jest potrzebne takie miejsce, gdzie możemy bardziej bezpośrednio pogadać o fotografii, powrzucać sobie foteczki, które robimy i ogólnie powymieniać się, nie wiem, rzeczami. Więc szukajcie grupy analogowej na Facebooku. No i do zobaczenia w następnym materiale. Materiale? Filmie. W następnym. Do zobaczenia.
Byłem twoją ręką.
No, <laughs> to prawda. Czekaj, zrobimy tak, że ja wyciągnę, a ty zasłonisz.
Mhm.
No, idealnie.